Czym są Zielone Święta, Dzień Zielonych Świąt, a dokładnie Dzień Pięćdziesiątnicy? Zielone Święta, potocznie ludowa nazwa, Święta Zesłania Ducha Świętego, którego geneza związana jest z przedchrześcijańskimi pogańskimi obrzędami wiosennymi o charakterze płodnościowym, siła drzew, zielonych gałęzi, wszelkiej wegetacji oraz zaduszkowych, kult przodków, dziadów, dziady wiosenne. Zielone Święta przypuszczalnie wywodzą się z wcześniejszego słowiańskiego święta zwanego Stado, którego pozostałością są odbywające się w tym okresie ludowe odpusty. Zielone Świątki są świętem ruchomym, ich data jest uzależniona od daty Wielkanocy. Zesłanie Ducha Świętego wypada zawsze na 49 dzień od niedzieli wielkanocnej. Oddaje to inna nazwa tego święta, Pięćdziesiątnica. Drodzy, myślę, że kiedy patrzymy na tłumaczenie Biblii w najróżniejszych językach, prawdopodobnie na tyle, ile ja jestem zorientowany, tylko w jednym warszawskim czy w dwóch tłumaczeniach polskiej Biblii jest użyte słowo Dzień Zielonych Świąt. We wszystkich tłumaczeniach jest użyty Dzień Pięćdziesiątnicy. Jest to nawiązane do tego wielkiego dzieła, które się rozpoczęło w śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, w 40 dniach, w których Pan Jezus udowadniał, przekonywał, ugruntowywał wiarę swoich uczniów, będąc pośrodku nich, pokazując, że zmartwychwstał. I następnie Dzień Pięćdziesiątnicy, w którym został wylany Boży Święty Duch. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o podejście do Bożego Słowa, to uważam, że zdecydowanie bliższą Bożemu Słowu, tej prawdzie, nazwa powinna brzmieć Dzień Pięćdziesiątnicy, Dzień Wylania Świętego Ducha. Dlatego, że jak tutaj choćby z tych kilku informacji zaczerpniętych, które przeczytałem, tak bardzo wyraźnie pokazuje, że to jest tak pomieszane. Te święta, ta nazwa związana z obyczajami pogańskimi, no, sprzecznymi z Bożą wolą, z Bożym oczekiwaniem, do pewnych świąt słowiańskich jeszcze z tamtego, że tak określę, z tamtego czasu, gdzie się odbywały różne ludowe odpusty i tak dalej, czyli szukanie czegoś, jakiegoś wytłumaczenia, zbawienia, ułaskawienia. Z kolei Biblia skupia się nie tyle na Dniu Zielonych Świąt, co na dniu 50. 50. dniu. Jest to też nawiązane do pewnego święta, które odbywało się w narodzie izraelskim, gdzie byli wszyscy zgromadzeni i właśnie w tym dniu jako dowód rozpoczęcia siłę napełnienia, jako dowód napełnienia mocą i siłą Ducha Świętego Kościół, mocą Boga Kościół Chrystusowy, Pan Bóg wylewa łaskę Ducha Świętego.
Dzieje apostolskie, drugi rozdział, od pierwszego do czwartego wersetu pisze tak. A gdy nadszedł, czytając Biblię Warszawską, Dzień Zielonych Świąt, czytając Biblię Gdańską, Dzień Pięćdziesiątnicy, byli wszyscy razem na jednym miejscu i powstał nagle z nieba szum jakby wyjącego gwałtownego wiatru, napełnił cały dom, gdzie siedzieli, ukazały się im języki jakby z ognia, które się rozdzieliły, usiadły na każdym z nich, napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch podawał. Czyli to jest bardzo widoczny, wizualny, przekonujący dowód Bożej mocy, która została przekazana dla pierwszego Kościoła Pana naszego Jezusa Chrystusa. Co jest ciekawego, że to był moment, w którym byli zgromadzeni Żydzi z różnych narodów, gdzie byli w rozproszeniu. Oni się zeszli na to wielkie święto ich i w tym wielkim święcie ich Bóg daje sygnał, pokazuje bardzo wyraźnie, że oto w Jezusie Chrystusie w dzień Pięćdziesiątnicy wylała się potężna Boża łaska, która otwiera drogę zbawienia dla każdego jednego człowieka. Ponieważ kiedy w tym dniu apostołowie otrzymali pytanie, mężowie bracia, co możemy czynić, co powinniśmy uczynić, aby uzyskać żywot wieczny, to ten sam rozdział pisze tak, 37, 39 werset. A gdy usłyszeli, byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów, co mamy czynić, mężowie bracia? A Piotr do nich. I proszę zwrócić uwagę, upamiętajcie się i niechaj każdy z was się da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. I teraz proszę zwrócić uwagę bardzo pilnie. Obietnica ta bowiem odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ile ich Pan Bóg nasz powoła. Czyli Zielone Święta, a tak naprawdę Pięćdziesiątnica jest momentem wylania łaski Ducha Świętego, zejścia Ducha Świętego na Kościół, wyposażenie Kościoła mocą Ducha Świętego. I co ciekawego, że to nie było tylko dane dla pierwszego Kościoła, ale Słowo Boże nam pokazuje w wypowiedzi Piotra bardzo wyraźnie, że ta obietnica, to dzieło Pięćdziesiątnicy, to wspaniałe wydarzenie, ta moc Ducha Świętego należy się wam, należy się waszym dzieciom i sięga naszych czasów, każdego słuchającego tego, co mówię i każdego, którego Pan Bóg nasz powoła. Aby uzyskać z powołania Bożego, otwórzmy głos i serce na głos Ewangelii Pana Jezusa. Dziękuję.